Jak to mówią, jest jak jest. A jak jest? No jest pandemia. Wszystko jest pozamykane, do kin nie można pójść, więc większość filmów oglądamy niestety na platformach streamingowych.
I w tym momencie wchodzimy my, prawie cali na biało, i zapraszamy Was na odcinek, w którym opowiemy Wam o serialach i filmach, które teraz warto obejrzeć na platformach streamingowych. Na pierwszy ogień idzie Elegia dla bidoków. Jest to film w reżyserii Rona Howarda, nakręcony na podstawie autobiografii chłopaka z Ohio, któremu udało się wyrwać z patologicznej rodziny i skończyć prawo na Yale. Film pokazuje trzy pokolenia rodziny, która mimo że jest mocno dysfunkcyjna, to dalej jest rodziną. Dlatego mamy tam takie cechy jak miłość, opieka czy poświęcenie, na przykład ze strony matki granej przez genialną w tej roli Amy Adams. Film zdobył też wiele nominacji, na przykład do BAFTY, Złotego Globu czy Oscara. Ciekawostką jest to, że Glenn Close dostała za tę samą rolę nominację do Oscara, ale też do Złotej Maliny. To dopiero wyczyn. Według mnie Elegia dla bidoków jest naprawdę dobrym filmem, rewidującym mit amerykańskiego snu i ukazującym problemy klasy średniej czy niskiej. Jest to pozycja zdecydowanie godna polecenia. A teraz zmieniamy kompletnie temat i przenosimy się do świata podwodnego. Bo kolejnym filmem dostępnym na Netflixie i zarazem nominowanym do Oscara jest film Czego nauczyła mnie ośmiornica. Opowiada on historię filmowca przyrody, który podczas pewnego kryzysu związanego z jego pracą zaczął codziennie nurkować w oceanie i tam zaprzyjaźnił się z ośmiornicą. Ich relacja pokazuje, jak tak naprawdę ludzie i zwierzęta niewiele się od siebie różnią. Jeżeli jesteście fanami dokumentów, to jest to zdecydowanie pozycja dla Was. A teraz przenosimy się do Polski. Prime Time jest filmem opartym na prawdziwej historii. W noc sylwestrową dziewięćdziesiątego dziewiątego roku włamuje się do studia telewizyjnego uzbrojony dwudziestokilkulatek, bierze zakładników i żąda tytułowego Prime Time'u. Główną rolę w tym filmie gra Bartosz Bielenia, którego możemy kojarzyć z roli w Bożym Ciele. Co ciekawe, ten film jest debiutem reżyserskim Jakuba Piątka. Prime Time trzyma widza w napięciu, a każdy gest czy słowo może zmienić sytuację, w której stawką jest ludzkie życie. Jak najdalej stąd jest również filmem inspirowanym prawdziwymi wydarzeniami. Główną bohaterką jest zbuntowana nastolatka, która musi polecieć do Irlandii, żeby przywieźć do Polski prochy swojego zmarłego tam ojca. W głównej roli możemy zobaczyć genialną Zofię Stafiej, a ponadto Kingę Preis, Arkadiusza Jakubika czy Tomasza Ziętka. Jeżeli fabuła Was nie zachęciła, to mam nadzieję, że na pewno zrobiła to obsada. Wracamy do oscarowych nominacji. Proces siódemki z Chicago jest filmem przedstawiającym proces sądowy z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, wytoczony siedmiu uczestnikom pokojowego strajku przeciwko wojnie w Wietnamie. Protesty zostały brutalnie stłumione przez policję, która, jak wiemy, nie ostatni raz miała zezwolenie władzy na takie działania.
Siedmiu z protestujących zostało oskarżonych o spisek, który miał wywołać te tragiczne wydarzenia. Ważną rolę w tym filmie odgrywa montaż. Twórcy przeplatają swoje materiały z oryginalnymi nagraniami tych wydarzeń. Jeżeli nadal Was nie zachęciłam, to mam nadzieję, że po usłyszeniu nazwisk takich jak Eddie Redmayne, Michael Keaton czy Joseph Gordon-Levitt na pewno dodacie ten film na listę do obejrzenia. The Bold Type opowiada historię trzech młodych kobiet, które pracują w redakcji nowojorskiego czasopisma. Jakkolwiek trywialnie by to nie brzmiało, dziewczyny nad wyraz, tłumacze znowu się nie popisali, podejmują poważne tematy takie jak rasizm, homofobia czy przemoc domowa. Jeżeli szukacie czegoś w duchu girl power, to ta pozycja sprawdzi się do tego idealnie. Ale o tym już musicie przekonać się sami. Behind Her Eyes to kryminał psychologiczny z elementami fantasy. Serial został nakręcony na podstawie książki o tym samym tytule, wydanej w dwa tysiące siedemnastym roku. Co kryją jej oczy opowiada historię samotnej matki, która romansuje ze swoim szefem, psychiatrą. Zupełnie przypadkiem żona mężczyzny wpada na jego kochankę i kobiety się zaprzyjaźniają. Okej, ale gdzie ta nutka fantasy? Fascynujące w tym serialu jest to, że dopiero po pewnym czasie okazuje się, że są tam elementy nadprzyrodzone. Ale żeby nie psuć wam zabawy, powstrzymam się od kontynuowania tego wątku. Więc jeżeli jesteście miłośnikami fantasy, to koniecznie obejrzyjcie ten serial.
No niestety, nie wszystkie filmy można zobaczyć na Netflixie. Przedstawimy Wam teraz propozycję z konkurencyjnej platformy H B O Go. Świat spokoju to propozycja dla tych, którzy po całym dniu ciężkiej pracy chcą sobie po prostu odpocząć. Hipnotyzujący obraz w połączeniu z przepiękną muzyką odprężają ciało i umysł. Serialowi towarzyszy narracja gwiazd, takich jak chociażby Kate Winslet czy Nicole Kidman. Cały koncept opiera się na Calm Sleep Stories, czyli opowieściach na dobranoc dla dorosłych. Jest to dosyć nietypowa propozycja na naszej liście, ale uważam, że warto na nią zwrócić uwagę. Kolejna produkcja H B O z Kate Winslet to serial kryminalny. Pani detektyw w średnim wieku prowadzi śledztwo w sprawie morderstwa w małym miasteczku. Dramatyzmu całej sytuacji dodaje fakt, że zamordowaną jest córka jej przyjaciół. Brzmi to trochę, jakbyśmy już to gdzieś widzieli, ale uwierzcie mi, warto. Akcja serialu It's a Sin rozgrywa się w latach osiemdziesiątych w trakcie epidemii AIDS. Poznajemy historię trzech młodych gejów i ich przyjaciół, którzy, jak wszyscy młodzi ludzie w ich wieku, próbują odnaleźć się w świecie. Dodatkowo możemy szukać wielu podobieństw między ówczesną sytuacją a obecną epidemią COVID dziewiętnaście. Ale jakie to są podobieństwa? Musicie obejrzeć serial. A, i muszę was ostrzec, że w trakcie oglądania tego serialu będzie wam potrzebna kilka paczek chusteczek. Normalni ludzie to irlandzki miniserial oparty na powieści Sally Rooney.
Opowiada o losach dwójki młodych ludzi, którzy zakochują się w sobie i starają się jakoś ułożyć życie. Marianne i Connella poznajemy, kiedy są jeszcze w liceum. On jest popularnym chłopakiem grającym w szkolnej drużynie sportowej, ona niezbyt lubianą dziewczyną. Różni ich również status społeczny, pomimo to bardzo często ich drogi się przecinają. Ostatecznie młodzi starają się pozostać razem, pomimo wszystkich przeciwności. Serial dostał wiele nominacji, między innymi do Złotych Globów i do Emmy za najlepszych aktorów. Coś mi mówi, że o parze głównych bohaterów jeszcze usłyszymy. Nowością na polskim rynku jest platforma V O D Festiwalu Nowe Horyzonty Filmowe. Oczywiście nie mogło jej zabraknąć w naszym zestawieniu. O Zabij to i wyjedź z tego miasta już zapewne słyszeliście na naszym fanpage'u. Mariusz Wilczyński tym razem zabiera nas do intymnego świata głównego bohatera, który do krainy własnych wspomnień ucieka od bólu i cierpienia po stracie bliskich. W owej krainie czas stoi w miejscu, a wszyscy jego ukochani jeszcze żyją. Ostatecznie bohater rozumie, że wieczna młodość nie jest prawdziwa, nie może być i postanawia wrócić do świata realnego. Warto zwrócić uwagę, że w animacji postaciom użyczają głosu między innymi Krystyna Janda, Daniel Olbrychski, Anna Dymna czy Marek Kondrat. Anioł to film Luisa Ortegi z dwa tysiące osiemnastego roku. Opowiada on historię drobnego przestępcy, pasera, którego jednak kartoteka zaczyna się powiększać w chwili, kiedy poznaje groźnego Ramona. Film jest inspirowany prawdziwą historią argentyńskiego zabójcy Carlosa Robledo Pucha, do którego przylgnął przydomek Anioł Śmierci. Lorenzo Ferrero świetnie oddaje zagubionego i bezwzględnego bohatera. Mamy nadzieję, że podsunęliśmy Wam kilka pomysłów na te wcale nie tak ciepłe wiosenne wieczory. Mamy świadomość, że ilość filmów na platformach streamingowych może Was trochę przytłoczyć, dlatego śmiało korzystajcie z naszych propozycji.
A tymczasem dziękujemy Wam za uwagę, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.